To jest Chorwacja.
A dzisiaj w niej przetestuję najlepiej oceniane miejscówki. Wybrałem pięć lokalizacji, gdzie sprawdzimy, czy opinie z Google'a faktycznie coś znaczą i czy te miejsca faktycznie są takie super, jak inni mówią. A pierwszym miejscem jest...
Boisko. Ma w sumie trzy na pięć gwiazdek, więc nie jest jakoś mega dobrze oceniane, ale no najlepiej tutaj, więc ocenimy je sobie. Całe boisko prezentuje się tak i da się zrobić nawet fikołka, więc tutaj już plusik.
Tutaj jeszcze perspektywa z lotu ptaka, a tak wygląda asortyment.
Mamy tutaj jedną, dwie, trzy, cztery bramki do piłki nożnej, więc jest serio mega hojnie. Jeszcze przydałoby się sprawdzić, czy działają, a tak się składa, że akurat mam piłkę przy sobie.
I uwaga, tutaj lekka popisówka, ale zaraz będzie strzał. I uwaga, dobra, strzelam. Teraz będzie i zobaczymy. Aha.
Lekki minus, lekki minus.
I jeszcze, żeby wszystko było rzetelne, zrobiłem test kosza. Ale nie tego kosza.
I jeszcze uwaga, test kosza. No, kosz akurat nie działa.
I jeszcze musiałem przetestować jedną rzecz. Bałem się jej bardzo, bo nigdy nie umiałem z niej korzystać. No ale w końcu, po dłuższym czasie przemogłem się i przetestowałem klasy.
No i na koniec jeszcze można powiedzieć, że są tutaj ławki, które, jak widać, nawet działają. A kolejnym miejscem jest sklep Spar, który jest o tam i ma aż cztery przecinek jeden gwiazdki, ale też ma dwa tysiące opinii, dlatego sprawdzimy go sobie. Dobra, i uwaga, wchodzimy.
I od razu po wejściu wpadł mi w oko duży asortyment. Serio, tam było dosłownie wszystko. A po chwili chodzenia znalazłem to.
I znalazłem tatuaże, które niby mają świecić w ciemności, także nie mogę sobie ich odmówić.
I pewnie zastanawiacie się, czy działają. Żeby to zobaczyć, oglądajcie do końca.
I uwaga, mam już tatuaże na sobie i sprawdzamy, jak będą wyglądać w ciemności. Trochę jakby działają, ale kurde słabo. Lipa, lipa. Nie polecam.
Także tutaj mały minus, ale chwilę później znalazłem coś niesamowitego, czyli ta super, mega fajna maszyna do wyciskania soku. Czy to nie jest coś pięknego? Wystarczy, że weźmiemy kubeczek, damy go pod maszynę, naciśniemy guzik i mamy nasz sok. A oto moja recenzja tego soku.
Dobra i uwaga, taste check naszego soczku. Ej, nie no. Tą maszynę wymyślił chyba jakiś geniusz. To jest takie pyszne, jeszcze świeżo wyciskane. To jest coś cudownego. Czemu Czemu tego nie ma u nas w Polsce? God damn.
I później jeszcze trochę pochodziłem i poszedłem zapłacić. Plusik za kasę samoobsługową, a tu macie jeszcze moje luźne przemyślenia.
Ten sklep jest mega zarąbisty, bo... No bo w sumie ogólnie nie różni się od naszego tego w Polsce. To jest taki Kaufland, Carrefour, coś takiego. Ale to, że on miał tą maszynę do soku wyciskanego i on wyciskał i faktycznie tam były te pomarańcze, one były wyciskane i to tak prosto. Tylko jeden guziczek się naciskało i on wyciskał wam ten sok. To to jest coś pięknego. Czekajcie, bo teraz muszę przejść przez pasy. No ale ogólnie temu sklepowi bym dał pięć gwiazdek, bo serio, to był kompletny sklep, no nie było do czego się chyba przyczepić. Także... Także serio super. Dobra i uwaga, kolejna miejscówka, a właściwie restauracja, czyli Pizzeria Moho, która ma aż na tysiąc osiemset opinii cztery przecinek sześć gwiazdki, więc oczekiwania są serio duże.
I lokal prezentował się tak, naprawdę klimatyczny. Dużo dawało to, że był przy morzu i jak na pizzerię przystało, wziąłem sobie...
Classic burger.
Jedzenie przyszło bardzo szybko, tak wyglądało. Musicie mi wybaczyć za mało apetyczną przebitkę, ale przypomniało mi się, aby ją zrobić dopiero po zjedzeniu. A oto jak mi smakowało.
Dobra i uwaga, co z burgera? No, jak dla mnie... Czekaj, jeszcze przełknę. Jak dla mnie mega dobry i no nie wiem, w sumie chyba jeden z lepszych, jaki jadłem. Więc na plus.
Ale żeby nie było, że moja opinia nie jest rzetelna, macie jeszcze opinię eksperta.
Przepyszny. Najlepszy. Powiem wam, że ten burger był serio mega dobry. Co prawda kosztował sześćdziesiąt złotych, ale jak na inne restauracje tutaj, to za tą porcję nie jest tak źle. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Obsługa była mega miła, więc mega fajnie. I uwaga, jestem właśnie pod Koloseum, które ma cztery przecinek sześć gwiazdki też, ale ma aż sześćdziesiąt jeden tysięcy opinii.
A dokładnie to amfiteatr w Puli. Co ciekawe, jego budowa została zapoczątkowana w drugim wieku przed naszą erą, czyli około dwa tysiące dwieście lat temu i trwała aż do czternastego wieku naszej ery. Pierwotnie służył głównie jako arena walk gladiatorów, a teraz są w nim organizowane różne koncerty czy premiery filmów. Przez co nie mogliśmy wejść, bo akurat w tym dniu była jedna z nich.
Ej, pa! Szkoda, że tam nie można wejść. Kiedyś tam zagram. E, e, you can go, you can go.
I tutaj podczas nagrywania przebitki trochę się zestresowałem, a na samym przodzie był rozstawiony czerwony dywan i nawet mi się udało wejść.
Pozdrawiam was wszystkich, pozdrawiam was wszystkich spod Koloseum.
Ostatnia miejscówka, czyli plaża, która ma cztery przecinek cztery gwiazdki i ma aż tysiąc opinii, także no, wydaje mi się, że to będzie najciekawsza miejscówka, a na końcu będzie skok do wody, także oglądajcie do końca.
I tak się prezentuje cała plaża. Wydaje mi się, że plaża jak plaża. Woda, kamienie i leżaki. Udało mi się nawet na jednym poleżeć. Ale jeszcze, poza samą główną plażą były takie jakby małe pomosty, na których też można było się poopalać. I o czym jeszcze warto powiedzieć, to to, że zamiast piasku są kamienie. I co do tego to...
I te kamienie zamiast piasku. Na początku myślę, że to był dla nas mega spory minus, bo i to było twarde i trzeba było chodzić w tych butach, to było niewygodne i nie można było zbudować nawet zamku z piasku, ale potem, tak po kilku dniach to się okazuje takim sporym plusem, bo po prostu jak piasek się niesie cały po mieszkaniu, to tak potem macie mega czyściutko, więc moim zdaniem to jest i plus, i minus.
Ale dobra, już bez przedłużania obiecany skok o z tamtych kamieni.
Nie no, ale plaża mega O P. Pięć gwiazdek.